Cześć, witam na lekcji siódmej. Nazywam się Sylwester Szychowiak. Na dzisiejszej lekcji poznamy gamę A-dur, powtórzymy sobie gamę As-dur i gamę G-dur. Zaczniemy grać ćwiczenia ze szkoły Arbana, a także zostałem poproszony o rozczytanie utworu Tico Tico. Gamy. Po co są gamy? Gamy są po to, żeby poznać instrument. Gam jest generalnie durowych dwanaście. Różnie są zapisane, w zapisie jest więcej, ale generalnie jest dwanaście. Gamy są po to, żeby poznać instrument. Jeżeli poznamy wszystkie gamy, to mamy pierwszy etap do dobrego opanowania instrumentu. Teraz pokazuję gamę A-dur. Gama A-dur ma trzy krzyżyki: Fis, Cis i Gis. I po kolei A, H, Cis, D, E, Fis, Gis, A. I z powrotem. A, Gis, Fis, E, D, Cis, H, A. Dobrze by było, żebyście podczas grania też nazywali sobie te dźwięki, żebyście w każdym momencie wiedzieli, gdzie jesteście. I od razu możemy ćwiczyć legato. I teraz powtórzymy sobie gamę As-dur, jeżeli pamiętacie. No i gama G-dur. Te gamy oczywiście będziecie grać coraz swobodniej, coraz szybciej. Będziemy opracowywać w różnych wariantach, ale na razie podstawowe, podstawowe gamy będziemy grać. Teraz zaczniemy ćwiczenia ze szkoły Arbana. Ja umieszczę w P D F-ie całego Arbana. To będzie ćwiczenie pierwsze, drugie i trzecie z siedemnastej strony. Zagram pierwsze ćwiczenie i powiem, co można z tym zrobić.
W tym ćwiczeniu Arban nawet palce podpisuje, żeby wiadomo było, jak grać. Arban daje akcenty, bo na początku, jeżeli jest problem z wydobyciem dźwięku, to trzeba zaakcentować twardym językiem. Ta. Jeżeli dojdziemy trochę do wprawy, możemy ćwiczyć w taki sposób trudniejszy, ale niezwykle efektywny. Pamiętajmy o tym, że trzeba mieć dużo powietrza w płucach. Wtedy możemy się pokusić o to, żeby wydobyć dźwięk bez języka. Z początku może to Wam sprawiać trudność, ale pamiętajcie, że im więcej powietrza mamy w płucach, tym łatwiejsze wydobycie dźwięku. Bez powietrza nie damy rady, nie zrobimy nic. Możemy jeszcze metodą pośrednią, miękkim językiem, tak zwanym, mówimy wtedy sylabę da. Także jak widzicie, takie proste ćwiczenie można grać w różnych wariantach. Chodzi o to, że, żeby utrzymać dźwięk, utrzymać intonację. Zagram jeszcze drugie ćwiczenie, żebyście wiedzieli, jak ono brzmi.
I to ćwiczenie też możemy, ja zagrałem twardym językiem i tak próbujcie na początku, żeby wydobyć ten dźwięk. I możecie oczywiście ćwiczyć też miękkim językiem i bez języka, jak już ktoś jest trochę wprawiony. I teraz zagram trzecie ćwiczenie. Wszystkie trzy są na stronie siedemnastej. To są te trzy ćwiczenia z Arbana. Teraz fragment utworu Tico Tico. Nie chcę przedłużać za bardzo. To zrobimy krótki fragment. Najpierw zagram, jak to brzmi, a potem sobie wolno przegramy. I teraz pomału. To nie ma problemu. Tutaj idzie po gamie. I dalej. Jeśli chodzi o to zejście, można grać pierwszym, drugim, a można grać trzecim, to E. Ale to jest trochę niewygodne. Proponuję trzecim. W ten sposób.
W ten sposób. Ćwiczcie. Jeżeli macie jakieś pytania, wnioski, uwagi, propozycje, piszcie w komentarzu czy na maila. Do zobaczenia na następnej lekcji. Cześć.